Kolejną wartą odnotowania różnicą między polisą emerytalną a mieszkaniem na kredyt kupionym jako zabezpieczenie emerytalne są koszty wejścia i utrzymania inwestycji. Jeśli masz trzydzieści pięć lat i kupujesz mieszkanie za pięćset tysięcy w kredycie na trzydzieści lat, to możesz spokojnie założyć, że za ten czas będzie ono warte milion złotych. Albo i półtora miliona, jeżeli ktoś przy zdychającej demografii zechce akurat od ciebie i akurat za tę kwotę to mieszkanie kupić. Według porównywarki Lendi, wybrawszy najtańszą ofertę kredytową, musisz wyłożyć na dzień dobry sto tysięcy w gotówce. I potem przez trzysta sześćdziesiąt miesięcy płacić minimum dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia trzy złote raty, o ile nie wzrosną stopy procentowe. I módl się, by ceny nieruchomości przez trzydzieści lat nie spadły. Żeby osiągnąć ten sam efekt za pomocą polisy emerytalnej, nie musisz mieć zdolności kredytowej w ogóle, nie musisz mieć wkładu własnego, ani martwić się o stopy procentowe czy spadające bomby. By uzyskać milion, zapłacisz miesięcznie tysiąc sześćset piętnaście złotych stałej składki przez cały trzydziestoletni okres. By odebrać półtora miliona, dwa tysiące czterysta dwadzieścia pięć złotych stałej składki i masz w cenie polisę na życie na osiemset siedemdziesiąt trzy tysiące złotych. Oglądaj w styczniu Finanse po poznańsku, by wybrać nie głupio, a mądrze rozwiązanie emerytalne.